Siema! To wasz ulubiony konsolowy Dominik. Witam was wszystkich na moim kanale. Dziś w moich zakupach jest FC Compact, więc zaczynajmy. Zaczynajmy od pudełka. Tak mniej więcej wygląda. Co tam znajduje się w tej zestawie? Cartridge 132 w jednym i Pocket Games 150 w jednym. Konsola FC Compact to jest podobne do Famiclona, ale w dodatku ma wbudowane grę 500 w jednym. Tu jest podłączony do włączenia zasilania, tu do Cinch ma wejście, tu wejście na pady. No i te pady mają takie przyciski Select, Start, A, B, Turbo A, Turbo B i krzyżyk. Czyli w lewo, góra, dół i prawo. Więc to wszystko. Drugi pad tak samo wygląda. Jeśli spodobał wam się odcinek, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrybujcie, napiszcie komentarz pod tym filmem, jak mijał wasz dzień. Do zobaczenia, cześć!